Gdy wyjeżdżamy gdzieś na dalszą wyprawę albo jedziemy w nieznane, nasze pudła stają się coraz cięższe, ponieważ nie wiemy, w jakich głębokościach będziemy łowić, jaka jest charakterystyka wody. I zbrojąc przynęty gumowe tradycyjne w główkę, no musimy odpowiednio dużo ich uzbroić, tak? Bo pamiętajmy, że każdorazowa zmiana na przykład gramatury główki i z jednej gumy co chwilę, jak będziemy zakładali ją i zdejmowali, rozwala nam się ta guma, zaczyna spadać, trzeba ją kleić, masakra. W związku z tym zbroimy ten sam model w trzy różne gramatury. Jest na to inny sposób, który zacząłem stosować. Jest to zbrojenie właśnie takich dużych gum w sprężynkę. Ale najpierw powiem, jakie plusy ma to zbrojenie. Po pierwsze, tu zmieniamy same czeburaszki, zakładamy, ale również możemy łowić bez żadnego obciążenia. Tego typu gumy, jak ta, nie wymagają żadnego obciążenia. Obciążeniem i stabilizacją będą same kotwice. Gdy łowimy na gumy tego typu, czyli dużo szersze, ta guma już wymaga stabilizacji. Mniejszą gumę zbroję w jedną kotwiczkę, taką gumę to już szczupak łyka na raz i dużo łatwiej jest nam go wyczepić. Nie męczymy ani ryby, ani siebie, nie ryzykujemy pociątych dłoni z wyczepiania, jak będzie jedna kotwica. Tego typu gumki właśnie wymagają stabilizacji. Taka lekka główka, tu mam założoną siódemkę, już wystarczająco ją stabilizuje. Ale co zrobić, jeżeli chcemy tą gumą łowić na bardzo płytkiej wodzie? Siódemka nam już może zatapiać, troszkę jednak będzie zjeżdżała. Stabilizujemy ją tego typu szpikulcami ołowianymi. Wbijamy po prostu na tej wysokości w gumę i dokładnie wtedy to działa tak jak obciążenie w woblerze. Ta guma będzie pracowała, wychylała się na boki, będzie bardzo ładnie pracowała, nie zgasi to jej pracy i z kolei będzie prowokować ryby do ataku i nie będzie przede wszystkim wpadała w ten ruch obrotowy taki, że okręca się dookoła własnej osi, jak to jest bez stabilizacji, jeżeli uzbroimy tego typu gumę za lekko. Jest! O, ładnie się stawia. Ale chyba nie będzie jakiś potwór, ale stawia się ślicznie. Mały też nie. Chyba odwołam się. Będzie meterek? Będzie meterek.
Nie pod silnik. Ale silny jest. I taniec dookoła łódki. Jak zielsko zebrał. Okej. Rękawiczka.
Siadam.
Szczęścia. Jeszcze nie teraz. Mówi, że jeszcze nie teraz. Nie chce się. Nie chcę do rękawiczki podejść. Chodź. Lekko siedział zaczepiony. Wyjątkowo dobrej kondycji ryba. Mimo że chuda, to waleczna jak diabli. O, taki ładna rybka już. To wypuszczamy waleczną mamusię. O. Chwilę musi dojść do siebie, bo wyjątkowo wariatka. Istotne właśnie przy wypuszczaniu ryb, żeby wyczekać ten moment. O, i poszła. To jest tak, że ryba bardzo często jest w dobrej kondycji, ale się nie rusza. Jeżeli ją wypuścimy i obróci się, będzie do góry brzuchem, to może zdechnąć. Dlatego trzeba wyczekać ten moment, żeby ona wszystko ustabilizowała się i odeszła, tak jak teraz ta rybka. Wtedy jej krzywdy nie robimy i za jakiś czas możemy się z nią spotkać.
Tego typu gumę mogę prowadzić bez żadnego obciążenia. Sama w sobie jest na tyle ciężka, że bez problemu nią rzucę. Natomiast mogę ją prowadzić bardzo, bardzo płytko, na wodzie dosłownie półmetrowej, nie będzie chwytała dna, sprowokuje drapieżnika. Ale również tą samą gumą zakładam sobie czeburaszkę, tu mam na przykład 25. I już w tym momencie mam świetną przynętę na łowienie w głębokościach na 7-10 metrów, nie ma żadnego problemu. Mniejszą czeburaszkę będę łowił na mniejszych głębokościach. Mając jedną przynętę i kilka czeburaszek możemy obłowić różne głębokości wody, różne akweny. Także to jest naprawdę olbrzymi plus takiego uzbrojenia.